Czuwaj!
No, nie było nas chwilę, ale już wracamy.
Mówiliśmy o pantomimie, o chińskich cieniach, o teatrze lalek, o grze scenicznej i paru innych technikach.
Oraz o skrzyni ekspresji, o krzywej ogniska, o typach ognisk, o ognisku przed przyrzeczeniem.
I o wielu innych rzeczach.
Jeśli coś przegapiliście, to zapraszamy do poprzednich odcinków.
Dzisiaj za to opowiemy Wam o tym, co jeszcze zostało do odkrycia w ekspresji.
Jest mnóstwo sposobów na pokazanie siebie podczas ogniska, oprócz tych, o których już powiedzieliśmy.
Mamy na przykład film, komentarz telewizyjny.
Komentarz sportowy, kabaret.
Audycję radiową, rap.
Chyba nie ma osoby, która zna wszystkie techniki ekspresji.
Pozostawiamy Wam te techniki, aby Was zainspirować. Wiecie na przykład, czym jest kamishibai?
Jest to forma japońskiego teatrzyku wędrownego, ale zamiast marionetek używa się tam obrazów w drewnianych ramkach.
To wspaniały pomysł na ekspresję.
Przecież zawsze nagrywaliśmy scenkę, prawda?
Tak.
No i o tej technice, o której wcześniej rozmawialiśmy, prawda?
Tak.
No ale o czym będziemy dzisiaj nagrywać? No przecież wymieniliśmy gdzieś 10 technik, no i będziemy nagrywać dla każdej jedną scenkę.
Po pierwsze 7 wymienialiśmy, a nie 10, a po drugie nagrywaliśmy rap, pamiętasz?
Czemu jesteś smutny, mój mały szary bracie? Rano przecież żartowałeś, pomagając tacie. Teraz siedzisz tutaj ze zwieszoną głową. Może cię pocieszę moją bardzo śmieszną mową.
Mowgli, jestem smutny, bo mam dziś zadanie. Ugotować wam na obiad bardzo dobre danie. Ale chociaż drewna mam mały kawałek, zapomniałem wziąć ze sobą z domu swych zapałek.
Dziś wieczorem chciałem rozpalić ogień duży, bo Chill mi już mówił, że nie będzie w nocy burzy. Mam zapałkę jedną, pewnie ognia już nie będzie. Dam ci ją w podarce, by głód nie zagościł wszędzie.
Jestem Bagheera, szybka jak torpeda. Dzisiaj coś ci powiem, co ci się na pewno przyda. Myśl zawsze o innych, w pierwszej kolejności, szczególnie gdy w twym sercu miłość do bliźniego gości.
Ojej, moja łapka, ale bardzo boli. Czy ktoś zauważy, że sam siedzę tu w niedoli? Robi się już ciemno, nic nie widać prawie, a ja siedzę sam tutaj za wysokiej trawie.
Czy ja dobrze słyszę, że ktoś tutaj płacze? Zanim pójdę spać, chyba jeszcze to zobaczę. Ojej, szary bracie, co ci się tu stało? Widzę w łapie kolec, pewnie bardzo cię bolało. Szybko go wyciągnę i będzie po krzyku. Często to się zdarza, w końcu kolców tu bez liku. Noc nas już zastała, więc lepiej wracajmy. O tym, że możemy pomóc, zawsze pamiętajmy.
Jestem Balu, nauczyciel prawa. Pamiętajcie, pomaganie wspaniała to zabawa. Miej zawsze otwarte oczy swe i uszy, byś zawsze mógł dostrzegać też potrzeby innej duszy.
Byłem nad Wajgangą, pobawić się chciałem, ale nie wiem czemu wszystkich ciągle odstraszałem. Zwierzęta się dziś na mnie z niechęcią patrzyły, mimo że wczoraj ze mną świetnie się bawiły.
O mój mały Mowgli, jakiś ty dziś brudny, a przecież wczoraj byłeś tak czysty, no i cudny. Leć szybko do rzeki i się umyj ładnie, żebyś znowu wyglądał jak wilczek, zgrabnie. A wy, moi mili, to zapamiętajcie, od śmierdzących brudasów z daleka się trzymajcie. Sami zatem bądźcie bardzo, bardzo czyści, na pewno zobaczycie, że z tego są korzyści. Myjcie buzię, szyję i obie swoje łapki, szczególnie przed posiłkiem sięgając po kanapki. Ale gdy już zjecie, umyjcie ząbki swoje i pierzcie swe mundury lub inne barwne stroje.
Przecież mi mówiłeś, że tutaj będą kozły, a to były kłamstwa, które hańbę ci przyniosły. Nie chcę z tobą gadać, idź już sobie proszę. Przez twoją nieprawdę duży głód w żołądku noszę.
Bardzo cię przepraszam, chciałem, byś mnie lubił, ale teraz widzę, że mój pomysł mnie dziś zgubił. Chcę żyć z tobą w zgodzie, bardzo mi zależy. Taką przyjaźń na prawdzie opierać należy.
Widzę, że ci smutno i twe przeprosiny dadzą tej przyjaźni pewnie nowe narodziny. Ale musisz przyrzec na pamięć Happy'ego, że prawdę będziesz mówił, mój mały kolego.
Pamiętaj, mały wilczku, nawet gdy się wstydzisz, prawda zawsze lepsza, jak sam to dobrze widzisz. Muszę ci powiedzieć, kłamczuchów nikt nie lubi, a mówienie tej nieprawdy tylko ludzi gubi.
Jest dziś za gorąco, słońce strasznie świeci. Czemu oni krzyczą, zabierzcie stąd dzieci? Osy głośno brzęczą, woda szybko płynie. Czy nie mogę mieć spokoju, choć raz w tej dolinie? Chciałem iść w tą stronę, a tu nagle drzewo nie mogło wyrosnąć tam, obok tamtego. I czemu wiatr tak dzisiaj ciągle tu wieje? Tak tragiczna sytuacja, a każdy się śmieje. I po co kiją igły? Tylko ranią łapy, a potem mi wciąż jęczą, a z nich po prostu gapy. I nie wiem czemu dzisiaj mi już trochę smutno, nikt nie chce ze mną gadać i jest po prostu nudno.
Twoje narzekanie bardzo nas odtrąca. Nikt nie lubi wilczka, który w kółko się wciąż dąsa. Śmiech to tylko zdrowie i przyjaźnie buduje, więc od dziś na waszych buziach niech ten uśmiech się maluje.
A teraz czas na smutne wieści.
Tak jak pisaliśmy na stronie, będziemy powoli kończyć wszystkie serie.
W tym naszą o ekspresji.
Nie raz dobrze się bawiliśmy przy nagrywaniu.
I mamy nadzieję, że i wy nieraz dobrze bawiliście się przy oglądaniu.
Na pożegnanie mamy dla Was parę rad.
Po pierwsze, eksperymenty są fajne.
Po drugie, ćwiczcie przez cały rok.
Po trzecie, ekspresja niech zawsze będzie waszą obsesją.
A po czwarte, idź tam, gdzie śpiew usłyszysz. Tam dobre serca mają.
Źli ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają.
Czuwaj!
Mówiliśmy o pantomimie, o chińskich cieniach, o teatrze lalek, o Nice.
Jeśli coś przegapiliście, zapraszamy do poprzednich filmików.
Dzisiaj za to powiemy o tym, co jeszcze zostało do odkrycia.
Nagrywamy.
Ale pierwszy zacznie jest żyłopis ostrość.
Nie. No to teraz się patrz na Piotrka.
Po co, jak on zaczyna?
To się nagrywa. Nagrywamy.
No już się nagrywa, Piotrek. Maciek sobie to przetnie, ale musi coś powiedzieć.
Po pierwsze 7, a nie 10. A po drugie...
Przecież nagrywaliśmy rap, nie pamiętasz?
Ale ty zabrzmiało tak jak zrobiłem. Dziś wieczorem chciałem rozpalić ogień duży, bo Jill mi już mówił, że nie będzie w nocy burzy. Nie mam zapałki.
Ojej, moja łapa.
Tak, tak, klepanie, klepanie, klepanie. O!
Nie wiem, kiedy zacząć.
Kiedy chcesz.
Jak ty chcesz?
To się nagrywa, oni wytną resztę.
Widzę, że ci smutno i twe przeprosiny dadzą tej przyjaźni pewnie nowe narodziny. Ale musisz przyrzec na pamięć.
Bardzo cię przepraszam. Chciałem, byś mnie lubił, ale teraz widzę, że ten pomysł. A teraz czas na smutne wieści. No to fajne smutne wieści.
Yes!
Bardzo smutne.
Czas na smutne wieści.
Trzymaj.
Nie czuwaj.
Bo ja nic nie słyszałam.
Ja czuwałam.
Ale nie nagrywałaś.
No to się zamknijcie się.
Nagrywałam, powiedziałam uwaga. Uwaga, nie powiedziała czuwaj, uwaga. A wiecie, że to się dopiero teraz nagrywa?
Nie!
Czuwaj!
Czuwaj!